W kopalni uranu w Kletnie porozmawiam dzisiaj z profesorem Robertem Klementowskim o historii polskiej energetyki jądrowej. Andrzej Zawistowski, zapraszam. Panie profesorze, jesteśmy w kopalni uranu w Kletnie. Oczywiście pierwsza myśl to broń. Natomiast tak naprawdę przecież uran to technika pokojowa uzyskania energii elektrycznej. Kiedy pojawił się pomysł, żeby wykorzystywać uran do produkcji energii elektrycznej?
Myślę, że tutaj warto wskazać na rok 1941, kiedy taka specjalna komisja Wielkiej Brytanii, powołana przez rząd Wielkiej Brytanii, przygotowała takie specjalne dwa raporty pokazujące wykorzystanie pierwiastków promieniotwórczych uranu do dwóch celów, militarnych i pokojowych, zaznaczając, że w obecnej sytuacji te cele pokojowe są jakby mniej istotne. I oczywiście w miarę, tak właściwie do roku 53 to te kwestie militarne były najważniejsze. Potem po śmierci Stalina, po rozpoczęciu tego procesu, nazwijmy to tego odwilżowego w skali całego świata, po wystąpieniu Eisenhowera w ONZ-cie, który mówił o wykorzystaniu atomów, jak on mówił, dla pokoju, pojawiła się kwestia taka, że rzeczywiście można by warto współpracować i warto wykorzystać to, co daje nam natura, nauka, o czym już wiemy, a nie wiemy do końca, jak to wykorzystać. I w roku 55, kiedy miała miejsce taka bardzo ważna, pierwsza ogólnoświatowa, międzynarodowa konferencja poświęcona pokojowemu wykorzystaniu energii jądrowej, to trochę brzmi jak propagandowe hasło, ono było tak wykorzystywane. Rzeczywiście wtedy spotkali się od roku 39, można powiedzieć, spotkali się po raz pierwszy na forum międzynarodowym naukowcy z wielu, wielu krajów świata, kiedy zaczęli rozmawiać, chwalić się czasami, ale rozmawiać o tym właśnie, jak, do czego można promieniotwórczość wykorzystać. Bo takie jednostkowe cele, jednostkowe pomysły były przygotowywane, były realizowane, jednak nie były udostępniane, o tym się nie mówiło. Mimo że formalnie rzecz biorąc współpraca międzynarodowa na forum ONZ-u istniała, ale to była raczej taka platforma walki między oboma obozami bardziej niż tak naprawdę kwestia współpracy na tym polu.
Czyli tutaj ta odwilż polityczna pomogła połowę lat 50.?
Oczywiście było jasne, że jest to pewnego rodzaju surowiec, który można wykorzystać do celów zupełnie innych. I tutaj paradoksalnie kapitalizm jako, można powiedzieć, pewnego rodzaju system doprowadził do sytuacji, w której na przykład administracja waszyngtońska była naciskana na to, żeby uwolnić tajemnicę, żeby pokazać, wykorzystać coś, co można by w tym momencie, na czym można by zarobić, mówiąc wprost i kolokwialnie. Ale na tym to często polegało i dlatego Amerykanie byli jakby na początku tej, czyli tą forpocztą, można powiedzieć, udostępniania, ujawniania pewnego rodzaju procesów, badań naukowych, które wiążą się właśnie z energią atomową, z tym, do czego można ją wykorzystać, a widziano duże szanse. Zresztą można powiedzieć, że kiedy się bada taki temat, który nazywa się często atomic culture, nie ma polskiego zwrotu, a więc tego, w jaki sposób oddziaływało to kwestia bomby atomowej, atomu, uranu, tego wszystkiego na społeczeństwa, no to jeden z tych euforycznych takich przepowiedni, które się pojawiały, mówiły właśnie, jakiegoś my to świat nie zbudujemy, wykorzystując tą, wydawałoby się, nieskończoną energię, którą, no bo generalnie rzecz biorąc wiemy doskonale, że rozwój cywilizacji to w dużej mierze jest ograniczony tym, że mamy ograniczone zasoby energii, którą możemy wykorzystać, z których możemy zbudować lepszy świat. Może utopijne spojrzenie, ale tak na to postrzegano. I rzeczywiście ta odwilż od lat 50., połowa lat 50. spowodowała, że mamy do czynienia z nowymi pomysłami, co zrobić.
Ale to Euratom wywodzi się z tego pomysłu?
Wszystko się wiąże, wynika z tego przemówienia z 53 roku z grudnia prezydenta Eisenhowera, który powiedział: zbudujmy prawdziwą międzynarodową współpracę na temat wykorzystania energii. Budujmy instytucje, współpracujmy i ta współpraca wtedy się zaczęła. Co jest ciekawe, że to wymusiło też na stronie tej drugiej, komunistycznej, też na podjęcie tego typu prac. W połowie lat 50. tak naprawdę nawet w polskiej propagandzie w prasie pisano o tym, że tak naprawdę nie możemy nie przystąpić, nie możemy sami nie spróbować też wejść do tego klubu atomowego, w tym sensie nie militarnym, ale w sensie wykorzystywania w przemyśle, w rolnictwie, w medycynie. To była jakby konieczność i było to niezbędne, żeby w ogóle funkcjonować. Takie było przynajmniej założenie. Dlatego między innymi też powstał specjalny urząd, który miał charakter, ten pełnomocnik rządu miał status ministra.
Mieliśmy Ministerstwo do Spraw Atomu w latach 50.?
Tak, to było Biuro Pełnomocnika Rządu do spraw wykorzystania energii jądrowej. To miało charakter właśnie takiego ministerstwa, zresztą na wzór tego, co działo się w innych krajach na świecie, tych zwłaszcza przodujących, gdzie zwracano uwagę na to, że nie ma możliwości na mniejszą skalę, w jakiś mniejszy sposób, jak przez jakieś urzędy, czy przez instytucje, czy to była jednak sprawa na tyle kosztowna, na tyle wymagająca koordynacji, że wszędzie, we wszystkich państwach właściwie mamy do czynienia z ingerencją państwa. Państwo musiało zaangażować się w budowanie przemysłu atomowego szeroko rozumianego.
No dobrze, czyli już na zachodzie, ale chyba już na wschodzie też są elektrownie atomowe, prawda?
54, 55, 6 rok to są te pierwsze elektrownie, które powstają, które też produkują energię, bo same reaktory, które powstają pierwsze, to jest w 1942 roku w grudniu w Stanach Zjednoczonych, ale to tutaj na czoło wysuwa się Związek Sowiecki, który pierwszy elektrownię w Obnińsku otwiera, zresztą chwali się o tym bardzo mocno, zaraz potem Wielka Brytania, w kolejnym roku Stany Zjednoczone i można powiedzieć, że to jakby poszło wtedy bardzo szybko. Trzeba tylko pamiętać o tym, że te elektrownie, które powstawały, te reaktory, które tam były wykorzystywane, one jednocześnie produkowały energię, ale były wykorzystywane też do wzbogacania tych pierwiastków, tych surowców uranu, produkcja plutonu i tak dalej.
też do celów militarnych. Właściwie można powiedzieć, że takie cywilne budowanie elektrowni atomowych tak naprawdę to są na szeroką skalę, to są lata już 70., gdzie one są już nakierowane tylko i wyłącznie na to, żeby być siłowniami klasycznymi produkującymi prąd.
Ale to zaraz, w Polsce, jak pamiętam z prasy, już w latach 60. mówiono o budowie elektrowni jądrowej. To też miała być równocześnie inwestycja militarna?
Nie. No tutaj, że tak powiem, jednak ten klub atomowy w sensie militarnym był dosyć mocno ograniczony. Broń atomową, wiadomo, miały być określone państwa i tutaj dbano o to, żeby tego nie zmieniano. Budowa w Polsce elektrowni atomowych to no wszystko pojawiło się, właściwie zaczęło od roku 54.
No właśnie.
Bo w 54 roku podpisaliśmy porozumienie ze Związkiem Sowieckim o współpracy. Związek Radziecki właściwie miał nam wspomóc w budowaniu naszego przemysłu atomowego. W tym sensie na początek naukowym, bym powiedział, badawczym jako takim, więc reaktor, cyklotron, pomoc naukowców, szkolenia i tak dalej. To była taka szersza akcja, którą Związek Sowiecki rozpoczął z innymi krajami też demoludów tak zwanych. Z każdym z nich podpisywał taką umowę. No i wówczas pojawiło się w rządzie, czy w obrębie gdzieś tam władzy taki pomysł na to, to my też se zbudujemy, skoro Rosjanie mają, zaraz budują, otwierają Brytyjczycy, zaraz Amerykanie, zaraz się już Czesi budują, jak my możemy nie zbudować taki duży kraj?
Przypomnij, lata 50.
To jest rok 54, 5 i rozpoczyna się właśnie, powołana zostaje taka specjalna rządowa komisja na czele z ministrem Leszem, który miał właściwie zająć się tą sprawą i bardzo szybko się okazało, że tak, po pierwsze koszty, po drugie to, co jest potrzebne z punktu widzenia technologicznego, to jest tak dalekie od tego, co mamy, czym dysponujemy w Polsce, że okazuje się, że to jest niemożliwe, że tu trzeba stworzyć coś na wzór właśnie ministerstwa, które zacznie koordynować pracę różnych instytucji, przemysłu, naukowców jako takich i który będzie dopiero w stanie przygotować się do budowania elektrowni atomowej. Proszę pamiętać o tym, że istnienie kopalni uranu w Polsce było tajemnicą także dla władz. Kiedy w 1956 roku miamy do czynienia z rozmowami Chruszczowa z Gomułką, słynnymi, mamy październik, to Gomułka zapisuje, o co chodzi temu Chruszczowowi, o jakich kopalniach uranu on do nas mówi, że chcą zrezygnować.
On nie wiedział o tym.
Nie. To się zachowały zapiski, o co im chodzi, bo Chruszczow zażądał, że chcemy w końcu zrezygnować i chcemy płacić za to, co płacimy wam za uran, bo to już jest nam niepotrzebne. Więc polska geologia, nazwijmy to tak ogólnie, do właściwie końca lat 50. miała niewielką wiedzę na temat tego, co w ogóle, że w Polsce jest uran, ile się tego wydobywa, gdzie on jest, jak to wygląda. Więc myśmy byli dosyć, że tak powiem, daleko w tyle.
Ale już były pierwsze pomysły, gdzie? Bo zawsze to rozgrzewa opinię publiczną, gdzie ma być elektrownia atomowa. Czy już w latach 50. były przymiarki?
Nie, w 50. nie było, dopiero lata 60. pojawiły, kiedy zdecydowano o tym, że czy w ogóle my chcemy mieć tak naprawdę, bo o ile władza oczywiście była, bo to też z propagandowego punktu widzenia było ważne, oczywiście chciała budować elektrownię atomową, no to naukowcy, badacze mówili spokojnie, spokojnie, nas na to na razie nie stać, mamy przede wszystkim węgiel, więc po co mamy budować kosztowną elektrownię, budować wielkie miliony, miliardy złotych, ładować właśnie w tego typu inwestycje, skoro mamy I tak planowano, że do lat 80. jesteśmy samowystarczalni. Mamy węgiel i nie potrzeba nam niczego więcej. Oczywiście, można by tu się zastanawiać, do jakiego stopnia mamy do czynienia też z pewnego rodzaju lobby węglowym, nazwijmy, czy ze Śląska, bo pojawiły się tego typu właśnie kwestie. Po co my to robimy? Po co nam jest to potrzebne? Mamy tyle węgla, my inwestujemy w kopalnię węgla, tam jest nasze źródło energii tak naprawdę.
Ale to jeżeli lobby węglowe, no to chyba w latach 70. było jeszcze trudniej.
No wtedy pojawiła się już kwestia tego, że mówiono, że to nie będzie rywalizacja, bo te elektrownie atomowe, które u nas miały powstawać, one miały zapewniać może 5% całego zapotrzebowania energetycznego.
Gierek u władzy.
Druga sprawa wiązała się z tym, że zmieniały się nieco uwarunkowania związane z dostępem do energii. Kiedy w latach 60. planowano dopiero, gdzie powstaną, czy powstaną, jakie one będą, no to zastanawiano się właściwie tak, że czy i gdzie potrzebujemy. No więc przede wszystkim tam, gdzie mamy deficyty energii. A więc na przykład, nie wiem, Warszawa, Mazowsze, to są te obszary. Drugi to potrzebujemy do elektrowni atomowej woda. Jest niezbędna wówczas była do tego, żeby chłodzić, to jest absolutne must have, żeby w ogóle rozpoczynać. Trzecia kwestia, no to tereny, na których można zbudować elektrownię, bo no nie można budować w mieście. Więc wiadomo było, że ten pas bezpieczeństwa, który jest, to musi być przynajmniej kilkanaście kilometrów od najbliższego, nawet w ogóle skupiska ludności tam powyżej kilku tysięcy, do tego jeszcze ulokowane w ten sposób, żeby był nie od nawietrznej, tylko od, tak żeby gdyby coś się nawet stało, ta chmura radioaktywna, żeby też mogła, bo to wtedy też brano pod uwagę. I te pierwsze plany, które się pojawiały, to było nad Bugiem i nad Narwią tak naprawdę.
Czyli mniej więcej Małkinia?
Nie, nie, to były inne miejscowości, drobne.
Aha.
Ja już w tej chwili nawet nas nie pamiętam, bo one niczego nam dzisiaj nie mówią. To były plany, to są lata 60.
A to są lata 70.? I jeszcze 60.
60., bo wtedy oprócz tego, że były plany, które mówiły, że będziemy budowali, tylko to się ten horyzont przesuwał. Pierwsze z 57 roku plany wykorzystania energii jądrowej, atomowej, co będziemy robili, mówiły, że my już w 62 roku zbudujemy elektrownię. Potem się to przesuwało, przesuwało i tak naprawdę w 61 roku, kiedy były ostatnie takie duże plany robione, to myślano, że tak dopiero lata 70. to my zaczniemy budować elektrownię. Tak naprawdę. Bo wtedy być może koszt będzie mniejszy, bo wtedy będziemy my przygotowani technologicznie, kadrowo do tego, żeby zapewnić nawet obsługę tych elektrowni. Proszę pamiętać, że na przykład techników, którzy są niezbędni do w ogóle funkcjonowania w obrębie przemysłu atomowego, pierwsze technikum w Otwocku powstało w latach 60. dopiero.
Nie byliśmy gotowi od strony zaplecza.
Absolutnie. My jako Polska, to tak warto przytoczyć słowa profesora Infelda, znanego fizyka, który powiedział w 56 roku, to jest jakaś aberracja. Czego wy chcecie, co wy chcecie budować?
Nie stać nas na to, żeby budować elektrownię atomową.
To kiedy i gdzie miały powstać w latach 70. polskie elektrownie atomowe?
Takiej decyzji do końca nigdy nie podejmowano. Ten Żarnowiec to był taką, że tak powiem, ostateczną decyzją. Tu się rozbija kwestia przede wszystkim związana z pewnymi ekonomicznymi kwestiami związanymi z tym, że pod koniec lat 60. zwrócono uwagę, że o ile 10 lat wcześniej wydawało się, że my do lat 80. jesteśmy nie tylko samowystarczalni, ale jeszcze do tego będziemy mogli eksportować węgiel jako coś, co jest dla nas bardzo istotne, co przynosi dewizy. Druga połowa lat 60. okazało się, że my jednak tak dobrze nie będzie. My potrzebujemy dewiz, węgiel sprzedajemy, on się dobrze, to jest dobry towar eksportowy, więc będziemy musieli zastąpić go czymś w naszych elektrowniach. Po drugie okazywało się, że jest to bardzo ważny element, elektrownia atomowa to jest bardzo ważny element rozwoju naszej nauki po prostu. Dzięki temu, że powstają elektrownie, jest możliwe prowadzenie badań, bo są środki na badania naukowe dla fizyków, dla też geologów, jest możliwość rozwijania, poszukiwania ponownie rudy uranu jako takiej, więc trzeba znaleźć rzeczywiście miejsce i to miejsce bezpieczne. Na tych samych warunkach, jak mówiłem wcześniej, to się nie zmieniło. Kwestia zabezpieczenia wody i kwestia zabezpieczenia ludności jako takiej. Stąd pojawił się właśnie Żarnowiec. Pojawiały się różne plany, różnego rodzaju nazwy się pojawiały, ale one się zawsze rozbijały o kwestie pewnego rodzaju czasami lobby. Jak wiemy doskonale, lata 70. to już jest rywalizacja różnego rodzaju środowisk, grup w obrębie władzy, które walczyły o to, żeby duże inwestycje pojawiały się w takich, a nie innych miejscach. Wybór taki był, jaki był, wiązał się po prostu z decyzją, która gdzieś tam wewnętrznie została podjęta. Tutaj nie odtworzymy chyba dzisiaj do końca tego mechanizmu i tego procesu, który zadecydował. Podejrzewam, rozmawiając, bo rozmawiałem o tym bardzo często z naszymi naukowcami, pracownikami Państwowego Instytutu Geologicznego na przykład, Państwowej Agencji Atomistyki, do dnia dzisiejszego są pewne rzeczy, których się nie mówi, nie wyjaśnia i które nie do końca są nawet czasami logiczne. Ale jest jedna rzecz, bo tutaj, że tak powiem, to, że nie powstała elektrownia atomowa w Polsce do dzisiaj, co wynikało z pewnego rodzaju podejścia społeczeństwa w dużej mierze. Natomiast jeśli chodzi o to środowisko naukowe, środowisko związane z atomistyką, oni zawsze mówili, to jest nam potrzebne.
Ale czy myśląc, wrócę jeszcze na chwilę do tego Żarnowca, koniec lat 70. już wiadomo, że będzie to Żarnowiec, ale czy również mówiono na przykład, że paliwo będzie pochodziło z tego uranu, który jest w Sudetach?
Nie, nie, to wtedy generalnie rzecz biorąc okazywało się, że dużo tańsze jest sprowadzanie gotowych elementów, bo nie tylko samej elektrowni jako takiej, bo przecież na licencji to miało być wszystko budowane sowieckiej, więc nie było sensu, żeby szukać gdzie indziej. Tam był przemysł rozwinięty, nasze badania szły zawsze w kierunku takim dopasowanym do naszych możliwości, nawet bym powiedział finansowych. Nie pamiętajmy o tym, że lata druga, zwłaszcza połowa lat 70., to jest kryzys ekonomiczny. Rozwój całego przemysłu atomowego, nas na to nie było stać. I wtedy raczej mówiono o tym, że my te nasze zasoby, które już znaliśmy, związane z Dolnym Śląskiem, gdzie nie były wykorzystane pewne złoża i z tymi, które odkrywano właśnie na Suwalszczyzna, Pomorze, to są nasze, że tak powiem, zabezpieczenie naszych potrzeb, które być może pojawią się w przyszłości. Natomiast w tym czasie było to na tyle tanie już dzisiaj ten surowiec, że można było go sprowadzać z zewnątrz, było to dużo bardziej opłacalne.
Powiedział pan, kwestie ekonomiczne bardzo często to determinowały, no ale to Jaruzelski ogłasza budowę Żarnowca jako już rozpoczęcie prac w czasie stanu wojennego, kiedy polska <laughs> gospodarka jest już w ruinie kompletnej. W zaklinanej rzeczywistości.
Tylko pamiętajmy o tym, żeby rozwijać cokolwiek i budować, inwestować, potrzebna jest energia. My mamy z tym problem, musimy mieć jednak dostęp, musimy szukać środków, sprzedajemy węgiel. Szukanie logiki w działaniach aparatu władzy w Polsce komunistycznej jest czasami dosyć trudne, ponieważ te różnego rodzaju lobby, które się pojawiały, polityczne, gospodarcze, ale też naukowe, powodowały, że podejmowano decyzje takie, a nie inne. Ta elektrownia czy te elektrownie powinny powstać wcześniej. Zwróćmy uwagę na to, że powiedzmy Francja na przykład. Ona jest właściwie dzisiaj, do dnia dzisiejszego tak naprawdę bazuje na elektrowniach atomowych budowanych właśnie lata 60., 70. To jest.
Ale były takie mity, które mówiły, że elektrownia Chmielnicki w dawnym Związku Radzieckim, dzisiaj na Ukrainie, to jest w cudzysłowie polska elektrownia, bo my żeśmy w nią zainwestowali i stamtąd miała płynąć do nas energia, to prawda?
Nie znam tej historii tak naprawdę i nie potwierdzam tego. Jak wiele mitów związanych z energetyką jądrową i czy w ogóle z promieniotwórczością jako taką w Polsce, no trzeba czasami trochę z dystansem podchodzić do tego typu historii. To, że dzisiaj się mówi o tym, że będziemy ściągali tam prąd, że będzie stamtąd płynął, tak trochę powiem może dygresyjnie, no mówi się, że kapitał nie zna granic. Elektrownie
Kapitał nie ma narodowości.
i kapitał nie ma narodowości, tak dokładnie, i być może tak samo energia elektryczna dzisiaj tak naprawdę. Znaczy ja myślę, że do tego podchodzić trzeba na tej zasadzie, my jako badacze, a zwłaszcza, a w szczególności społeczeństwo, które nie zajmuje się badaniami, no, jesteśmy ograniczeni co do ilości źródeł, które dostajemy. My wielu rzeczy jeszcze ciągle nie wiemy. Nie wiemy do końca, jak na przykład funkcjonowały i przed jakimi problemami stawały władze PRL-u związane na przykład z funkcjonowaniem tej 15. Komisji RWPG, która zajmowała się właśnie pokojowym wykorzystaniem energii jądrowej. Ile tam było różnego rodzaju nacisków związanych chociażby z tym, że niech Polska zainwestuje środki w budowę elektrowni atomowej, niekoniecznie w Polsce, ale na przykład w NRD czy na Węgrzech, skąd dostaniemy prąd, ale on był bardziej potrzebny Węgrom, Niemcom. Tam były deficyty energii dużo większe niż w Polsce na przykład. I wiemy o tym, na przykład to akurat wiemy, że Polska nie chciała się decydować na to, żeby inwestować, bo po co nam ładowanie środków gdzieś, z czego co nam jest właściwie tak naprawdę niepotrzebne, a ogranicza nasze możliwości rozwojowe nawet tym czegoś, co nam nie przyniesie bezpośrednio jakichś tam środków, jakichś tam, mówiąc wprost, pieniędzy, ale przyniesie nam dużo ważnych doświadczeń związanych z budową przemysłu atomowego.
A teraz na koniec pytanie, które bardzo często się pojawia. Dlaczego zrezygnowano w Polsce z budowy Żarnowca? Przez wiele lat jednak lano beton w ziemię, przygotowywano miejsce pod inwestycje, przygotowywano już tak naprawdę, ruszono z budową. A na początku lat 90. mamy decyzję o wycofaniu się z budowy Żarnowca. Decyzja ekonomiczna, polityczna, uleganie naciskom społecznym. Przecież tam nawet przeprowadzono referendum, w którym lokalna ludność się wypowiedziała przeciwko. Strach przed czymś takim jak wybuch w Czarnobylu.
Wszystko, ja myślę, że to opinia społeczna była tylko takim, w moim przekonaniu była tylko pewnym takim potrzebnym po to, żeby uzasadnić decyzję, która wtedy wynikała z ekonomii. Nie byliśmy w takim fazie budowy tej elektrowni, która już by wymuszała jak gdyby jednak do końca dokończenie tej inwestycji. Natomiast no, były inne problemy ekonomiczne i fakt, że społeczeństwo było generalnie, zwłaszcza po Czarnobylu, negatywnie nastawione w ogóle do tego typu inwestycji, no, wykorzystano ten motyw, to społeczne te referendum do tego, żeby odsunąć. Ja bym się nie zdziwił, gdyby okazało się, że mamy tutaj do czynienia też z pewnego rodzaju działaniami rynkowymi, zewnętrznymi. Jeżeli można sprzedać Polsce energię na przykład z zewnątrz, to po co wspierać, to może warto wspierać te działania, które powodują, że Polska nie zbuduje sobie elektrowni i będzie musiała kupić, nie będzie niezależna w tym zakresie.
I że będzie musiała kupić.
Ja myślę, że ten element właśnie niezależności pewnego rodzaju bardzo często się pojawia w tle, zwłaszcza tych wypowiedzi, które wiążą się ze środowiskami naukowymi, które mówią o to, bądźmy niezależni, nie tylko ze względu, tylko musimy pamiętać o tym, to nie jest tylko kwestia energetyki jako takiej, bo energię można kupić wszędzie, ale to jest po prostu rozbudowa, rozwój na szerszą skalę, wymagający od nas pewnego rodzaju poziomu technologii, nauczania społeczeństwa, wyuczenia tego, jak mamy korzystać z tego typu narzędzi. I to jest jak gdyby rozwój cywilizacyjny, nie tylko kwestia podstawowa energetyki. Nie chciałbym tutaj snuć jakichś teorii spiskowych związanych z tym, że ktoś celowo robił pewne rzeczy, natomiast nie...
A wszystko pieniądze, wszystko biznes.
To jest też biznes. Teorie spiskowe mają to do siebie, że szukamy winnych i obarczamy winą kogoś za pewne rzeczy, natomiast myślę, że powinniśmy do tego podejść na zasadzie, no każdy dba o pewny własny i to jest tego swego rodzaju patriotyzm. Dbajmy o własne, o siebie, wtedy ewentualnie będziemy mogli, że tak powiem, nawet pomagać innym. To jest tak jak z ratownictwem. Pierwszą rzeczą, którą powinniśmy robić, chcąc komuś pomóc po wypadku, zadbajmy o własne bezpieczeństwo, bo zaraz będziemy mieć dwie ofiary. I myślę, że to jest to samo powinno być u nas. Zadbajmy o siebie, zbudujmy dobre społeczeństwo, zbudujmy bogate społeczeństwo, kraj, wtedy będziemy pomagali innym.
Dzisiaj w kopalni uranu w Kletnie rozmawialiśmy o historii budowy elektrowni jądrowych w Polsce z profesorem Robertem Klementowskim. Zapraszam na następne odcinki Giełdy Historii.